Na wzburzonym morzu Betclic pierwszej ligi spotykają się dwa okręty, które przeżyły prawdziwe rewolucje w składach. Różnicą jest to, że w Niepołomicach pozostał kapitan statku, w Łęcznej na tym stanowisku też pojawiła się nowa postać. Czyja załoga będzie dziś lepiej zorganizowana? O tym przekonamy się za niespełna dwie godziny. Mecz Górnik Łęczna, Puszcza Niepołomice skomentują i Aleksander Roy.
Bartłomiej Kalinkowski.
To się opłaciło, odzyskali piłkę. Będzie okazja na kolejne dośrodkowanie, na kolejne wgranie tej piłki. Osipiuk zdołał dograć. Jest tutaj strzał, za lekki, także chyba niecelny. Pełnić zawodnicy z numerem szesnastym Walski i trzynastym Kanach. Strzelec pierwszego gola dla Puszczy w tym sezonie. A teraz ładna akcja zespołu Puszczy Niepołomice. Będzie tutaj okazja na zgranie piłki i chyba będzie rzut karny dla gości. Tak jest. Tomasz Marciniak w zdecydowany sposób pokazuje na wapno i ten rajd zakończył się rzutem karnym Korczakowskim. Chociaż ty, Bartek, od razu pokazywałeś, że było zagranie piłki ręką i nie mamy wątpliwości. Tomasz Marciniak pokazuje, że Cholewiak ma już zielone światło. Cholewiak! jeden do zera prowadzi Puszcza w jedenastej minucie tego spotkania. Pewny strzał. No i mamy prowadzenie gości.
Zmylony Branisław Pindroch i ze swoim doświadczeniem Mateusz Cholewiak wpisuje się na listę strzelców. No tutaj to nastawienie Górnika od samego początku było bardzo ofensywne.
Spacil. Tym razem nie czeka na Ogagę. Spacil, naciskał go Mateusz Stępień. Spacil, Spacil zdołał odegrać piłkę. Będzie kolejna jedenastka, tym razem dla Górnika Łęczna. Solik mógł zachować się w tej sytuacji uważniej.
Wziął w swoje ręce sprawy Branisław Spacil. Fantastyczna akcja, zobaczmy, to on ją zapoczątkował.
Bednarczyk tym razem czekał krócej. Bednarczyk! jeden do jednego Górnik Łęczna szybciutko doprowadza do remisu i zaczyna nam się ten mecz od początku. Polski wtedy dwadzieścia cztery serie były potrzebne, żeby wyłonić zwycięzcę, ale też w ładnym stylu. Dochodząca piłka, Pindroch został słupek, dobitka i widzieliśmy właśnie, że być może nie widział Pindroch, a tymczasem Orlik rusza, Orlik, tutaj nikogo nie ma. Orlik, ile ma czasu i miejsca? Orlik! Tak się świętuje! Piłka powędrowała może pięć dziesięć centymetrów w lewo, ale tutaj Orlik pokazał szybkość, pokazał też umiejętność takiego zastawienia się, bo... Śpiączka, to co lubi, pojedynek główkowy, czołówka Betclic pierwszej ligi, jeżeli chodzi o ten moment. Jeżeli chodzi o ten element, Spacil, Spacil, Spacil i broni tutaj kapitalnie Perchel. Znów dwójka piłkarzy Puszczy, Walski, tym razem on w roli głównej, Walski! Tam było jeszcze takie
Mam wrażenie, że troszeczkę nie dogadał się tam Tkacz ze Spacilem.
świetne, cięte zagranie Kanacha, Cholewiak, Cholewiak, tutaj jeszcze Kasolik zamyka i broni Pindroch. Ten strzał chyba powinien być bardziej dopracowany w tej sytuacji.
Jak tutaj mało zabrakło Śmiglewskiemu.
Ale też zobaczmy, oprócz Pindrocha w bramce dwóch zawodników Górnika Łęczna naprawdę ciężko było znaleźć miejsce.
I ponownie Bednarczyk. Jeszcze Krieziu, Krieziu, bomba i broni Perchel. Nie zastanawiał się długo środkowy pomocnik Górnika Łęczna i to się opłaciło, ale czujnie tutaj bramkarz Puszczy.
On również pokazuje, że ma chrapkę na zdobycie gola w tym spotkaniu, a sytuacja wcale nie była taka komfortowa.
Bartek zawsze dla piłkarza zero zwycięstw podczas okresu przygotowawczego. To jest takie podkopanie pewności siebie, ale to też jest temat na później, bo tutaj Spacil już się rozgląda, Spacil, Perchel broni.
No widzieliśmy teraz w tej sytuacji, że długo zastanawiał się Spacil, co ma zrobić. Nie znajdował idealnej linii podania do jednego z partnerów.
Oj, trzeszczy teraz defensywa Puszczy Niepołomice, Tkacz broni Perchel! Ależ tutaj przyspieszyli, ależ naciskają, żeby dodać jeszcze animuszu.
Można powiedzieć, że gracze Górnika Łęczna idą jak po swoje. Tu znowu Kamil Orlik z otwierającym podaniem i znowu centralnie
A więc to oznacza, że będzie daleki wyrzut, chociaż tutaj dwóch zawodników Puszczy na jego radarze. Walski, znowu zamieszanie i jest gol! Z dystansu, ale proszę, Konrad Stępień tutaj kropnął i nie miał szans najmniejszych Pindroch.
piłki wydłuża, kiedy stara się o stałe fragmenty, może spokojnie doprowadzić do remisu.
To potrafi właśnie Puszcza Niepołomice odnaleźć się. Poprawiają mur jeszcze gospodarze, ostatecznie to Cholewiak piłkę dogrywa i nie ma gola, słupek! Jeszcze łapie Pindroch, ależ tam było niebezpiecznie, ależ teraz wściekły zawodnik Puszczy. Warto sobie to jeszcze wszystko przeanalizować, odwinąć, ale pewnie po ostatnim gwizdku Tomasza Marciniaka jeszcze ta piłka powędrowała wysoko, ale w Łęcznej podział punktów.